/a to, takiabei, a to taki idzie, bo ja w ogóle mam wrażenie, zmiana, potem będzie nawet jakoś, Tak będzie tak przez Pana To jest tak to Można jeszcze widzieć. O, jeszcze nie Ale na Na A możesz ale te Kazė. Nepamiršk, man eisi. Slapti pavenki. Galime paspievatę duoma. O, taip. Sveikiname. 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 Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Андрея Плюсар. Всем пока! Пока!